Cześć, Kalewan, witajcie kochani w sobotę.
A potato
Robimy sałatkę gyrosa. Ja zrobiłam mięsko, dzieci położyły sos, teraz ja kroję, a oni położą.
Oven.
<laughs> Stop it, pushing each other.
Salad.
<laughs> It's calling gyros.
Go on.
Salad finished. Are you going to eat? Are you going to eat the salad? <laughs> Gyros zrobiony, galaretka dla dzieci zrobiona. Idę do łazienki i potem zjem śniadanko. A chyba nie będę robić sernika, bo ser jest przeterminowany do 12 kwietnia. Niby wiedziałam, ale no, czas wyrzucić. Nic mu nie jest, ale może zrobię i zobaczę. <laughs> Sernik.
Little bit, little bit, little bit, little bit.
To dobrze.
This is easy.
Do proper holes, not destroy all the thing, yeah? Zobaczymy, jak to smakuje. Fajita wyszła nam super. W końcu przyszliśmy do relaksującej się części. Wypiliśmy sobie kawkę, zjedliśmy ciasto, upiekliśmy ten sernik, zrobiliśmy fajitę, zjedliśmy z gyroskiem i teraz siedzimy, słoneczko w końcu wyszło, wyszliśmy na ogród, dzieci się bawią, a teraz widzę, że się wszyscy porozchodzili do środka i tak dalej. Za chwilę też idę, ale tutaj sobie matki drinkują sajderki, jest ładna pogoda i w końcu możemy sobie pogadać i się zrelaksować, bo dzieci ładnie się bawią wodą w ogrodzie, ale jest ładna pogoda, więc mogą. No, naprawdę jest przyjemnie. Bardzo fajna sobota. Chociaż rano się nie zapowiadało, bo było tak szaro-buro. Jak oni przyszli, też było szaro-buro. Mieliśmy trochę przygody z oglądaniem domu, ale dostaliśmy pierwszy list na nowy adres. Dobra, pogadamy potem. <coughs> Idę poszukać moich gości. Bo łazienkę mamy tylko jedną, więc nie wszyscy nie mogą być w łazience. Poszli do domu, a my będziemy oglądać paczkę z TEMU.
Mom.
Video. We're going to see what is inside.
Yeah!
Okay, open it.
Let's open this package.
Okay, come on, open it. Let's try to not do too big mess, yeah?
I don't know how to do it.
You need help? Double packet.
What is it?
That was packet.
Just gently. There's a lot of Easter stuff I buy there.
Mom, look.
Yeah, this is for the teeth because I buy something to mark if you brush your teeth in the morning and evenings. And we will put the stickers on it.
And what's the problem is it? Is she not?
If you not, you will not get the sticker.
If you do, then you the sticker.
Yeah.
There, it's Robin.
Oh, this is to learn. Oh, this is for Anaya. To learn ABC writing proper.
Yeah, I'm gonna do it now.
Okay, let's have a look first and then you do.
Okay.
Yeah, this is for Arvi.
Yeah. And what is this?
Something for Easter, next year, Easter. So we put this in the Easter box. Give me.
Oh, what is this? It's got Spunky character.
This is congratulations for the new house.
This got Spunky character.
No, no, happy Father's Day.
This got Spunky character.
Yes, I know.
We got orange, pink cake, Mama, apple, pie, diamond.
Oh, this is for the next year Easter as well. For Daddy.
We got Mr.
What is this? I don't remember.
Fun Computer.
<laughs> I don't remember what is there, half of the stuff. Połowy nie pamiętam, co zamówiłam. O! New home, new adventure, new memories.
Huh? No.
Oh, this is crafts for the next Easter. Oh, this is for the thieves.
The evil red.
Mama!
Is that for me? The evil red enough diamond.
No, this is for Daddy. Is a donut socks for Daddy. For Father Day is coming. I mean, next month. We keep this for the Father Day, yeah?
But Mr. Sun, Cracker.
Okay, Arvi is all in the sprunki.
Should I do my ABC?
Yeah, you can.
I don't stick.
1 minute, what else we have here? It's a Father Day, Father Day, Father Day.
What is this?
For the Easter. Oh, and this is school shoes for Arvi. Arvi, try it. Is it good size? How, please?
What is this?
Oh, nice.
Hot. It's hot.
It's hard, but is it bothering your foot or not?
It's better than my
Okay, enjoy. Happy?
happy. Killer. I would look at that one. He have a warm mouth now.
Pytanie, czy wziąłem do dobrego telefonu. Dzień Ojca, balon. <laughs> Ale to myślałam, że będzie większy. To jest jakieś małe pudełko, co się ma otwierać w środku i ma być suchorej. Dzień Ojca, skarpetki. Best dad ever. I takie... <laughs> Nie wiem, czy to będzie nosić. Jak co, to ja będę nosić. Takie dinozaury jajka.
He has coming from the side.
To było wszystko wyłożone teraz na Wielkanoc, na przyszły rok.
Because
Są naklejki na jajka, twarzyczki.
he's there. He's there.
To jest tak do robienia takich króliczków, jajka, naklejki na okno,
He's there. Look at Mr. Sun. He's like this one. Dun, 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 dun.
ciasteczka i na sztućce takie. A to jeszcze kupiłam takie do pilnowania, żeby myli zęby rano i wieczorem. Naklejeczki takie dla zabawy. I tutaj zapomniałam o tym, że to jest brush your teeth morning, evening and smile. Na łazieneczki.
Beep, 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 beep. Okay, are we ready to the married?
<laughs>
Yeah, we got orange and pink.
Witajcie kochani, to Marta z przyszłości. Więc tak, najpierw opowiem Wam o tym, że to był dzień, kiedy zaprosiłam moje polskie koleżanki, żeby pokazać im nasz nowy dom. <laughs> W ogóle o tym nie wspomniałam, za wyjątkiem mignięcia, że tak powiem. No to przyjechały do nas, jak widzicie, przygotowaliśmy serniczek z przeterminowanych serków. Uprzedziłam oczywiście wszystkich, że tak jest. Ja spróbowałam pierwsza i wszystko było w porządku. Wszyscy jedli, wszystkim smakowało, więc no, wiecie, to jest tak, że ta Filadelfia ma bardzo długą datę. Przy takiej długiej dacie to tam parę dni to już nie robi różnicy, wiecie, o co chodzi. Bo jak ona, ja jej kupiłam przecież na Boże Narodzenie, a data się skończyła na Wielkanoc, więc jak ja zrobiłam to tydzień później, to naprawdę to już nie była wielka różnica. Więc było to, że tak powiem, zdatne do jedzenia. Gyros też był dobry, fajita była dobra, poszliśmy oglądać ten dom. No i mieliśmy taki problem, że <laughs> syn jednej z koleżanek się przestraszył tego, że są takie pusty ten dom, więc długo tam nie byłyśmy. No, że tak powiem, obleciałyśmy, one same sobie poszły, bo ja zostałam z tym synem na zewnątrz. One obleciały szybko dom i mówią, że fajny. To był nasz właśnie początek. To tydzień, jesteśmy już tydzień po zakupie? Chyba nie. Chyba nie. Chyba to jest, że tak powiem, pierwsza sobota po zakupie, więc to w środę odbieraliśmy klucze, więc no, tak mi się wydaje, bo nic tam jeszcze nie robiliśmy. W każdym bądź razie było bardzo sympatycznie, mieliśmy miły czas, wiecie, jak dzieci się razem bawią na świeżym powietrzu, to też mamuśki mogą trochę odpocząć. A potem otwieraliśmy, przepraszam Was bardzo, paczkę z TEMU. I żeby Was nie zmyliło, ja wiem, że dopiero co był filmik z otwierania paczki z TEMU, ale tamten był chronologicznie niechronologiczny. <laughs> W sensie tamten był taki, co teraz się stało, a ten to jest takie, co się wtedy stało, czyli w początku maja.
Bo teraz jesteśmy chyba na 3 czy 4 maja. No więc no to jest długa przestrzeń między tymi paczkami. Nie myślę, że ja tak często zamawiam z tego TEMU, ale zamawiam za często. Chociaż jest ten odwyku, zawsze jest jakiś powód, żeby zacząć, a jak zacznę, to potem w tym koszyku mi rośnie. Och, bo powiem wam tak tanio, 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 a potem wiecie, wychodzi konkretna sumka. W każdym bądź razie tutaj były głównie rzeczy takie z promocji wielkanocnej, bo to było zaraz po Wielkanocy, więc dużo rzeczy było na takiej wyprzedaży, więc tam jakieś pierdołki kupiłam na przyszły rok. Na Dzień Ojca różne rzeczy kupiłam. Były tam, zobaczycie, to będzie jak będziemy świętować Dzień Ojca, w sensie <laughs> oczywiście to już dawno temu było, ale będzie na filmiku dopiero na przyszłość. No więc w każdym bądź razie otwieraliśmy właśnie to i Anai się bardzo spodobała ta książeczka z pisaniem, wiecie, po takich przerywanych liniach różne właśnie literki. Bardzo, ona to obrobiła całą tą książeczkę chyba w 2 dni. Mega jej się to podobało. Robiła ołówkiem, więc wymazaliśmy, robiła jeszcze raz, no ale ile razy tam można, tam nie wiem, na ile to starczyło. W każdym bądź razie dlatego w tej paczce teraźniejszej kupiłam jej więcej tego. No, więc paczka była udana. Co do kolorowania Arwiego tego sprunki, no to był bardzo zainteresowany, ale kolorowanie nadal mu średnio wychodziło, co się zirytował, bo on woli rysować własne jakieś potworki, a kolorować, wiecie, w liniach i tak dalej, to nie bardzo umie i nie chce, więc to miało go zmotywować, a w sumie go zirytowało, bo sobie niszczył te obrazki, więc Enaja mu pokolorowała, ale nie wszystkie tam jeszcze ma i co jakiś czas do tego sięga i bawi się tym tak, że sobie gada do tych sprunków, a nie koloruje. No ale każdy bawi się jak chce, że tak powiem. No, nic więcej tam. A, ten kubek bardzo się mojemu mężowi spodobał, więc też to zobaczycie jeszcze na Dzień Ojca, ale jakościowo taki średni, a na pewno już nie do zmywarki. W każdym bądź razie teraz mamy lipiec i ten kubek już stracił cały napis, ale napis był super. W każdym bądź razie żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Postaram się montować je szybciej, żebyśmy nadrobili do dnia dzisiejszego jak najszybciej, żebyście mogli w tym remoncie być z nami na bieżąco i może nam coś doradzać, bo problemy się tworzą i szukamy różnych rozwiązań. Pa, pa!